Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy o piwoniach. Co zrobić, gdy przekwitną. I tak, tutaj mamy taką jedną piwonię. Jest ona malutka. Rośnie pod dość dużym drzewem. Tam mamy drugą, ona też jest nie za duża. Przyczyniają się do tego drzewa, ale nie tylko, ponieważ w chwili, gdy ona przekwitnie, tu w kwiatach zaczynają się zawiązywać nasiona i roślina myśli, że chce po prostu jak najwięcej tych nasion wyprodukować, a i przez to po prostu te piwonie nie rosną tak, jak my chcemy, rosną takie krzaczaste, a nie zagęszczają się. I to, co musimy teraz zrobić, to poobcinać tutaj te kwiaty. Tak. I teraz damy do roślinie do zrozumienia, że ona nie ma pompować całej swojej energii w kwiaty i przekwitnięte kwiaty i w nasiona, tylko, tylko ma rozwijać bulwę, przez co będzie ona coraz większa, coraz silniejsza i będziemy mieli z czego, z czego ją rozsadzić na, na jesień. Piwonię przesadzamy, rozsadzamy koniec sierpnia, początek września. Tak więc idziemy obciąć drugą. I tak, tu jest suchy pąk, to obcinamy. To obcinamy. Tu już zaczęła zawiązywać pąki kwiatowe. Tak więc to musimy od razu usunąć. O. I tak. Tutaj już kwiaty swoją funkcję spełniły. Nas cieszyły, nasze oko cieszyły. Skusiły owady zapylające i zostały zapylone. I tu już by powstawały nasiona. A w chwili, gdy obetniemy im te pąki zawiązujące się, roślina całą swoją energię będzie dawać w bulwę. Bulwa przez to będzie rosła, będzie coraz większa i w koniec sierpnia, początek września będziemy mogli je porozsadzać. Tak więc mam nadzieję, że ten odcinek się podobał i zapraszam do oglądania pozostałych. Na razie, cześć.